Ile taka paczuszka popcornu?
Gratis.
Serio? Co tu się dzisiaj wyprawia?
Fundacja Soda, współorganizator BOSiR Barcin i Orka Mogilno będą grzały wodę w basenie.
Super! Viola!
Drugie Mikołajkowe zawody pływackie, w których udział wzięli zawodnicy z sekcja BOSiR Barcin, Wodna Akademia Mogilno, Orka Mogilno, Fundacja Sportolubni Bydgoszcz i Fundacja Soda odbyły się w Barcinie. Dla każdego zawodnika i gości czekały smaczne pyszności, słodkie gofry i maślany popcorn serwowały koła gospodyń wiejskich. To wyjątkowe wydarzenie powstało dzięki wsparciu sponsorów Frigo Logistics i Sprint Trans. A wszystko zorganizowała Fundacja Suport Organizowania Dziecięcej Aktywności i Barciński Ośrodek Sportu i Rekreacji. Dla mnie i myślę, że dla każdego bohaterką tego wydarzenia z pewnością była Ania.
Pierwsze twoje zawody.
Tak.
Przełamujesz lody.
Tak, zgadza się. Ja się nigdy nie poddaję.
Czekam, aż wystartujesz.
Jasne. Ja z siebie dam wszystko, nie poddam się.
Tak. I trzymam kciuki.
Proszę bardzo. Mały poczęstunek od Mikołaja. Ode mnie medalik na szyję za ukończenie dwudziestu pięciu metrów. Jesteś silna, naprawdę.
Dziś w gminie Barcin każdy zajął miejsce na podium. Dzięki wspólnej sile wszystkich mieszkańców powstał ten nowoczesny obiekt, w którym wszystkie dzieci mogą realizować swoje sportowe marzenia. Dziękuję Fundacji Soda i BOSiR Barcin za te niesamowite zawody mikołajkowe.
O, jak emocje?
Jak to mówi, jak to mówi Hans Peter Goethe zespołu Scooter, come on! Czyli nie poddawaj się, dalej, come on!
Super, piona!
Do zobaczenia za rok!